Witam serdecznie wszystkie byki na nowym czytaniu. To będzie czytanie na drugą połowę lipca 2021 i obejmuje ono czas od 19 do 31 lipca 2021. Zobaczmy, jaka będzie Wasza energia w tym czasie. Co tutaj się dla Was, drogie byki, zamanifestuje. Przełożymy jeszcze raz, bo karty nam coś, oj, wypadają, chcą się strasznie już dla Was tutaj rozłożyć. Więc rozkładamy. Wasza energia w tym czasie, w tym okresie, jaka będzie. Co w sprawach finansowych, zawodowych, co w sprawach uczuciowych i czego się nie spodziewacie, co może być dla Was niespodzianką w tym okresie czasu. I pokazała się karta, która nam próbowała wcześniej tutaj wyskoczyć. Jesteście w energii takiego braku decyzyjności. Nie widzicie być może jasno jakiejś sytuacji, które próbują Wam się tutaj pokazać. Nie dostrzegacie być może jakiejś prawdy wokół Was. Czujecie się też mocno niezdecydowani i niegotowi do podejmowania jakiejś istotnej decyzji w Waszym życiu. Karta mówi o tym, że <clears throat> potrzebujecie się skoncentrować bardziej na tym, by móc podjąć jakąś decyzję, by móc zrobić jakiś krok do przodu, bo na razie bardzo dużo spraw krąży Wam po głowie, czujecie dużą dekoncentrację, być może jakąś niestabilność sytuacji i konieczność rozwiązania jakichś problemów. Zobaczmy, czego mogą dotyczyć te problemy, co próbujecie tutaj tak bardzo mocno analizować, co spędza Wam sen z powiek i nie potraficie jakby dojść do podjęcia tej decyzji, wycofujecie się od podjęcia jakiejś ważnej dla Was decyzji.
I mamy tu kartę Asa Pentakli, więc jakieś otworzyły się przed Wami tutaj drzwi, możliwości. Może to być propozycja nowej pracy, może to być jakieś nowe przedsięwzięcie, jakieś nowe działanie dotyczące spraw finansowych lub też zawodowych i czujecie się mocno zblokowani. Na ten moment nie potraficie podjąć rozsądnej decyzji. Coś Was hamuje, nie dostrzegacie być może pozytywów jeszcze, nie dostrzegacie tych możliwości. Ale to wynika, że te blokady są tylko w Waszej głowie, bo propozycja, która tutaj przychodzi, albo też możliwości, które się tutaj przed Wami otwierają, jakieś nadarzające się okazje, mają ogromny potencjał i jest to jednak mimo wszystko dobry czas, by rozpoczynać coś od nowa, by iść w jakimś dobrym kierunku. Myślę, że może to dotyczyć Waszych spraw finansowych lub też zawodowych. Macie tu bowiem Królową Pentakli, a więc osobę spełnioną, osobę, która wie, jak obracać pieniędzmi, wie, jak realizować się i jak <clears throat> zdobywać sukces materialny. To osoba, która wie, jak obracać pieniędzmi, mówi o tym, że jesteście osobą, która osiągnęła jakby równowagę i stabilność materialną. Potraficie doskonale zarządzać ludźmi, zarządzać zespołem, prowadzić być może firmę czy jakiś dział. Cieszycie się też dużym autorytetem. Oznacza ta karta, że jesteście w pełni zadowoleni, jeśli chodzi o sprawy finansowe i konsekwentnie też realizujecie swoje plany związane z pracą i z finansami. Macie bardzo duże możliwości realizacji się. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, to mamy tutaj do czynienia z bardzo dużym potencjałem i możliwościami. Mocno wierzycie w siebie, wierzycie, że Potraficie zrealizować swoje zamierzenia, swoje pragnienia. Macie ku temu wszelkie predyspozycje, żeby iść mocno do przodu w sprawach uczuciowych. Rozpoznajecie swoje uczucia, macie w sobie pełną równowagę. Odnaleźliście w sobie jakby miłość, inteligencję, to takie wyższe ja i pozostajecie z nim w symbiozie. Karta ta mówi o tym, że możecie mieć do czynienia z osobą, która jest bardzo namiętna, która ma bardzo dużo odwagi. Może to być osoba, która potrafi panować nad swoimi emocjami, ale jednocześnie jest też pełna tych emocji, pełna pasji. Karta może oznaczać bardzo dużą namiętność w istniejących już związkach, bardzo silne też wyrażanie swoich uczuć. Może też mówić o przejęciu inicjatywy w miłości, w tym, że nie boicie się podejmować kroków, by znaleźć tą miłość albo by rozwijać też istniejący do tej pory związek. To, czego możecie się nie spodziewać, co może przyjść niespodziewanie do waszego życia, to paź buław. Może to być zarówno osoba, która w jakiś sposób będzie miała dosyć duże znaczenie w waszym życiu, pojawi się niespodziewanie i spowoduje, że serce zacznie wam mocniej bić. To też dobre wiadomości, początek czegoś nowego, wchodzenie też w nowe związki. Może to być zapowiedź właśnie nowej, ekscytującej jakiejś znajomości, nowy związek, związek z osobą o bardzo dużym temperamencie, zwłaszcza przy tej karcie siła. Więc bardzo też dobre perspektywy, które tutaj się przed Wami otwierają.
Równocześnie też jakieś dobre, pozytywne wiadomości, które do Was mogą w tym czasie przyjść. Ale zobaczmy, w jakim kierunku pójdą przede wszystkim te energie dla Was tutaj w tym miesiącu, w tej drugiej połowie miesiąca lipca. Co tutaj przede wszystkim się zamanifestuje, w jakim kierunku. Zobaczmy. I mamy tak, mamy kartę numer 30, kartę numer 27 i kartę Łaskawego Pana. Jak tutaj sytuacja wygląda? Karta numer 30 to karta sądu, osoby z sądownictwa. Mówi o załatwianiu jakichś spraw urzędowych albo o sytuacji, w której będzie należało podjąć jakąś słuszną i rozsądną decyzję. Może również symbolizować zdawanie jakichś egzaminów, czy też sprawdzanie jakichś swoich możliwości w jakimś zakresie. Zobaczmy natomiast, co oznacza karta numer 27. To są nieoczekiwane pieniądze, mogą to być jakieś niespodzianki, a więc zysk, wygrana, bardzo nagła, pozytywna odmiana losu. Jest to coś, czego pytający się nie spodziewał i będzie miało to dla niego bardzo pozytywne znaczenie. Pozytywna, szczęśliwa karta mówi też o tym, że jeżeli czegoś szukaliśmy, to znajdziemy, a jeżeli czekaliśmy na coś, to to zdarzenie nadejdzie. Więc przy karcie sądownictwa może to być właśnie wskazówka, że będziecie załatwiać teraz jakieś sprawy urzędowe, finansowe, spadkowe, które przyniosą Wam bardzo duże zyski, bardzo duże jakieś zadowolenie i spełnienie. I może to być związane z osobą mężczyzny, ważnej osoby w Waszym życiu w wieku średnim lub starszym, osobą życzliwą, którą darzycie zaufaniem. Może to być osoba, która reprezentuje Waszych rodziców, albo też jakiś szef, kierownik, ktoś na stanowisku. Więc karty pokazują, że nie bać się tych rzeczy, które tutaj Was w jakiś sposób blokują, bo idzie coś do Was nowego, jakiś zysk, jakaś wygrana i pozytywne bardzo wiadomości. I to będzie na głównym miejscu przede wszystkim zaprzątać Wam głowę w drugiej połowie lipca. Zobaczmy jeszcze, jaką mamy kartę rady, kartę energii dla Was. Karta numer 39 to karta Archanioła Gabriela. Karta ta związana jest z czakrą piątą, która powiązana jest z wyrażaniem siebie i mówieniem prawdy. Ten Archanioł Gabriel wysyła energię do Twojego ośrodka gardła, bo z tym też związana jest ta czakra, uznając Twoją moc komunikowania się i gotowość do tego. A więc zobaczcie, tutaj mieliście bardzo dużą blokadę, aby wyrażać jakieś swoje właśnie być może myśli i emocje, komunikować się, a karta Archanioła Gabriela mówi o tym, żeby nie blokować się, żeby umieć wyrażać się i komunikować też z innymi. Możesz mieć problemy z wyrażaniem emocji i pomysłów w przeszłości, ale karta ta mówi, że to już koniec, że powinieneś mieć świadomość, że wszystko co dobre idzie do ciebie i jest możliwość, będziesz miał teraz możliwość wyrażania swoich myśli i emocji, komunikowania się z innymi i że nadchodzi jakby projekt komunikacyjny lub czas wzmożonej komunikacji z innymi osobami i nie bój się przede wszystkim tego, co do ciebie przychodzi. I dziękuję za to przesłanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.